Either with me or against me.
I rozpoczynamy. Niech to będą dobre zawody, ale kopnięcie wysokie. W tę stronę Tomka Gajewskiego, opanowane bez problemu. Jest Wojtek Simka blisko. Potężne uderzenie Kamila Kwiatkowskiego, ale Tomek wciąż, wciąż na nogach. Blokowania Falcons. Sporo zawodników będzie naciskało na Pantera i był bardzo blisko zablokowania, ale Kamil Kwiatkowski sporo miejsca. Ładny spin move. Drugi. Solowy bieg rozgrywającego. Wiemy, że po kontuzji nie będzie raczej tego ryzykował. Króciutko, fantastyczne zachowanie podanie i sporo miejsca. Jakub Spyra, dobre bloki. I wypadła piłka i przejęta jest piłka przez Jaguars. Niestety po tym... Ale na boisku pozycji rozgrywającego Tomek, Przemek, Witek Gajewski. Michał Zięta uderzony bardzo mocno, ale e, chyba mamy pierwszą próbę, tak? Z running backa. Czyli będzie daleki rzut, tak jest. Ależ niesamowite nieszczęście po stronie w ruchu Olek Donda. Mateusz Ozimek, pierwszy kontakt jeszcze przed nim, ale zrywa te takle. Bardzo mocno uderzony e, w taką formację. E, mieliśmy wtedy silny bieg, tak jest. Olek Donda zatrzymany, ale jest kolejna pierwsza próba. Tak jak mówiłem, Olek Donda też. Do... Olek Donda, czy będzie w końcu jakiś bieg? Solowy bieg rozgrywającego, dobry bieg Kuby Spyry. Ładnie w drugim poziomie i wypada piłka, ale odzyskuje ją Justice Jardine. Była bardzo blisko. E, numer trzydzieści pięć to oczywiście Patryk Źróbek. Wzmocnienie, spore problemy. Jest szansa na dwa punkty defensywne. Nie będzie chyba flagi, ponieważ tam dobrze zgrany z timingiem. Duże. E, także w tym słońcu powinien radzić sobie całkiem nieźle. Jest dalekie podanie, ale ach, prawie opanowane, bardzo efektowne by to było za stronę. Chcą w ten sposób sprawdzić, jakie krycie jest. Spora presja na Olku Dondzie, rzucona piłka i prze... prawie że przechwycona, niestety wypuszcza lat. E, opuszczali drużynę w nie najlepszych relacjach. I Olek Donda szuka miejsca i tak jak mówię, bardzo podobny sposób dobiega do pola punktowego i przyłożenie, e, sporo mistakli, sporo, ale myślę jakąś flagę, e, pewnie jakiś taunting wkradł się tam, e, tak jak mówię, ten pojedynek dla wielu z zawodników znaczy troszeczkę więcej. E, będziemy mieli pewnie piętnaście yardów kary odmierzone e, na kopnięciu, ale posłuchajmy. Jak to zadziała? Snap jest ok, problemy z utrzymaniem, kopnięcie chyba udane, ale sporo, sporo szczęścia. Więcej szczęścia niż rozumu, naprawdę. Defensywny liniowy. Michał Zięta zrywa takle i będzie chyba szansa na pierwszą próbę, tak? Pierwsza próba i więcej. Uderzony jeszcze teraz y, przez Konrada Dar- Tym razem snap na dobrą wysokość i pędzi mocno uderzony przez Kamila Kwiatkowskiego. E, Michał Mleczny, Andromeda zaprasza. Tym razem znów problemy ze snapem. Musi to podnieść Krystian Kowalczyk i odkopnąć najlepiej. Aj, niestety spinowani na pierwszym jardzie, ale wydaje się, że zbyt szybko ruszył Tomek, ale chyba solowo Witek Gajewski uderzył plecami w pylon i to będzie przyłożenie. Tak jest. Czyli w Niewa- niezależnie od podwyższenia e, polski rozgrywający kontra polski rozgrywający, remis jeden do jednego, każdy z nich po solowym przyłożeniu e, i widzimy, że tutaj rozgrywający w naszym kraju jest wszystko ok, ale zatrzymane przez Wojtka Simkę kopnięcie i siedem do sześciu do odbioru. I druga połowa startuje właśnie w tym momencie, głęboko, głęboko kopnięte, przekopane prawie całe boisko. E, piłka wpada w pole punktowe defensywne i powrót e, tutaj do Tychów. Michał Zięta w pojedynku jeden z Konradem Darmochwałą zatrzymany, ale zysk przesunięty skrzydłowy. Widać, że jest to krycie jeden do jednego, man to man i Michał Zięta pięć yardów, może cztery. Znów piłka w rękach Michała Zięty, szuka miejsca w drugą stronę, jest tego miejsca dosyć sporo, dobre bloki i chyba zobaczmy, jak, czy ręce w górze sędziowie pokażą. Tak, jest przyłożenie. E, Widzimy, że będzie próba kolejnego zagrania, tak jak, tak jak to w futbolu bywa. Możemy po przyłożeniu zagrać za jeden, proste dosyć kopnięcie, a możemy spróbować z krótkiego dystansu e, zagrać defensywy Witek Gajewski i cóż to będzie? Chyba będzie to podanko i opanowane. W końcu udało się piłkę opanować e, z numerem trzydziestym za dwa punkty. Wpisuje się e, na, e, na listę punktujących. E, Paweł Barul, Paweł Barul w tym wam pomocny, a teraz Olek Dondaj, próba podania. Musi uciekać, ma trochę jeszcze w baku Olek Donda. I zobaczmy, to jest chyba pierwsza próba, czy drugiej drużyny można powiedzieć, czyli Hammers, ale teraz snap bardzo dobry, kopnięcie też dobre, ale rotacja nieprzyjemna chyba, będzie wracać ta piłka. I piłka dla Falcons, ależ nieporozumienie po stronie Jaguars, cóż się wydarzyło? Zobaczymy teraz, czy będzie to zinterpretowane. A póki co ten atak nie funkcjonuje najlepiej. Olek Donda odrzuca do Marcina Mielczewskiego, sporo miejsca, ale teraz uderzenie, yy, bardzo fajnie wyglądające. Witek Gajewski yy, oddaje piłkę tym razem do Pawła Barula i tak jak mówiłem, szybki jest to zawodnik, niesamowicie sporo miejsca przy sideline, uderzony przez Kamila Kwiatkowskiego, ale yy, też nadepnął sam na linię, yy, o, ale jest snap dobry, piłka złapana i biegnie Krystian Kowalczyk sam. Czy będzie kilk... Dobrze przedziera się Krystian Kowalczyk, ale Czy będzie to pierwsza próba? Tak, się przygotować. Jest dobry snap i Olek Donda sam w pojedynku zrywa te takle, jest sporo, sporo zysku. Próba jeszcze podcięcia tam przy, na, przy samym sideline. Też zdejmie nieco ciężaru z barków Olka Dondy, ale nie, Olek sam. Biegu. Leci Olek Donda, sporo tam miejsca. Postawił takim hesitation move'em, czyli takim zwodem zawodnik, który e, pamięta już nie jeden futbolowy sezon. Olek Donda szuka miejsca, ale chyba nie znajdzie niestety. E, powalony znów na... Snap jest dosyć niski, piłka ustawiona i chyba będzie udane to kopnięcie, tak. E, trzy punkty dopisują e, Falcons do, swoje, e, do swojego... E, do swojego e, worka z punktami. dziesięć oczek na ich koncie. E, nie wiem, czy była to słuszna decyzja, ale e, wciąż cztery punkty, cztery punkty straty. Długo zajęło ustawienie się na linii Falcons. Karol Cabel z piłką. Szuka miejsca do zewnątrz. Dobrze się tam przedziera, ale e, biegami i na sam koniec odpalą jakąś głęboką petardę. Marcin Michalczewski dobrze przedziera się przez te takle. Jest pierwsza próba, że muszą Falcons szukać nowego rozgrywającego. Wypada jeszcze piłka teraz, gdyby tam Marek Reguła nieco trzeźwiej się zachował, była szansa na e, przechwyt. Niespotykana to sytuacja w przypadku kolana, a to kolano właśnie kończy, kończy spotkanie. Przypominając Państwu wynik czternaście do dziesięciu. Brawa dla gości, ale brawa też dla Falcons. Brawa dla e, Olka Dondy, brawa dla Kacpra Kosiorowskiego i dla wszystkich tych zawodników, którzy zostawili sporo serca na boisku, e, walczyli do ostatnich momentów, walczyli do ostatnich sekund, a ja dziękuję Państwu tutaj zgromadzonym i dziękuję także naszym sponsorom, czyli miastu Tychy, które to dobre miejsce dla sportu.